Jest już ciuchcia. Możemy wsiadać i jechać. Dzisiaj chcemy jeszcze wypróbować. Kupiłem do tego taką dodatkową przystawkę grill do kuchenki turystycznej. Tam za mostkiem jest nasza knajpka, do której właśnie zmierzamy. Może już coś pani przyniosła, jakieś przystawki. I tutaj są malutkie kaczuszki. Jakie słodkie! Ogólnie jest tutaj bardzo spokojnie. Ładne domki.
Dużo wody.
Dużo wody, cisza, spokój. Takie lody w pudełeczku, dosyć dużym.
Dobra, to może na razie tyle.
3 smaki za 3 euro. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Lecimy właśnie na plażę. Bus tutaj, a właściwie taka ciuchcia, odjeżdża co 15 minut. Mamy czas do godziny 13, jest w tej chwili 12, także jak zwykle na długi rozruch.
Długi rozruch dzisiaj był.
Jesteśmy po śniadaniu, po kawie, ale dzisiaj jest ogólnie mocno gorąco. Przypominam, że tutaj jest duży problem z komarami na kempingu. Codziennie rano o 6:30 jeździ tutaj pan i spryskuje wszystkie parcele takim środkiem na komary. Troszeczkę to daje coś rano szczególnie, ale popołudniami, wieczorami jest ogólnie ciężko z tymi komarami. No ale
Wczoraj był piękny, ciepły wieczór, nie mogliśmy z niego pokorzystać, bo cięły równo, więc...
tak. Noce są mniej więcej po około 21-22 stopnie. No dobra, idziemy na pociąg. Obyśmy zdążyli. Słuchajcie, jest już ciuchcia. Możemy wsiadać i jechać. Dojechali do morza. Jesteśmy już na plaży. Jak widać, tu nie ma jakoś specjalnie dużo ludzi. Jesteśmy o godzinie 12, o 13 jest ostatni pociąg, potem jest przerwa do 15. Chłopaki już wariują w wodzie. Na plaży jest łagodne zejście do morza, właściwie można długo iść i jest płytko, także idealnie pod kątem dzieci. Na dnie jest piaseczek, nie są potrzebne buty do pływania. Woda może nie jest jakiegoś super koloru, ale jest przyjemna, cieplutka. Jeżeli chodzi o samą plażę, jak widzicie, jest szeroko, dużo miejsca do rozłożenia, ogólnie bardzo fajnie.
A to już teraz mamy flamingi tak blisko.
Bliżej niż tam.
Ale jakie mają skrzydła, tam rozpostarł. Ale są bliziutko.
Zapewne tą kuchenkę turystyczną to już znacie, bo one są bardzo popularne, są na te kartusze. Natomiast dzisiaj chcemy jeszcze wypróbować. Kupiłem do tego taką dodatkową przystawkę grill do kuchenki turystycznej i zrobimy sobie na tym kiełbaski. Także zobaczymy, jak to się sprawuje. No i jak te kiełbaski tak naprawdę smakują z tego grilla. Tak wyglądają kiełbaski. Dosyć szybko to się robi. Grzeje szczególnie na środku, po bokach troszeczkę mniej. I myślę, że to jest takie troszeczkę może lepsze rozwiązanie, ponieważ to jest taka lekko wypukła część, ta środkowa, żeby tłuszcz na zewnątrz ściekał, to może lepiej by się sprawowała do takich na przykład karkówek, bo byłoby tak bardziej by przylegało, ale ogólnie fajnie, fajnie się robi. Można regulować płomień tutaj z boku. Także fajna, fajna sprawa. Kiełbaski wyszły bardzo fajne. Można jako alternatywa do takiego grilla tradycyjnego, myślę, że fajne, troszeczkę się przypaliły. Trzeba po prostu pilnować i często przekręcać. Witam Was w kolejnym dniu. Jak widzicie, za mną już jest pusto. Przyczepa nasza stoi w pierwszej linii już w tej chwili. Kemping mocno opustoszał. Dużo Włochów pojechało do domu. My akurat trafiliśmy, jak przyjeżdżaliśmy na Zielone Świątki. To jest taki przedłużony weekend i po prostu bardzo dużo tutaj było osób. A zobaczcie, jak teraz jest tutaj fajnie, puściutko. Tu sporadycznie się zdarzają jakieś kampery, ale przed nami nikogo już nie ma, także z tego się powodu bardzo cieszymy. Dlatego, że ogólnie na początku, jak przyjechaliśmy wczoraj, byliśmy troszeczkę przerażeni tą ciasnotą, która wszędzie była. A teraz jest o tyle fajnie, że mamy właśnie przestrzeń, dzieci mają gdzie biegać. Jak widzicie, samochód już jest przygotowany do drogi. Ruszamy na wycieczkę do pobliskiego Comacchio. Jest to taka miejscowość, która jest nazywana Małą Wenecją. Również są kanały. Chcemy również tam pójść na jakąś kolację włoską pierwszy raz podczas naszego pobytu. Także już teraz zachęcam Was do pozostania z nami i zwiedzenia z nami tej pięknej miejscowości. Dotarliśmy już na miejsce. Jest tutaj dużo parkingów. Jak widać, są w miarę puste. Tak wygląda plan miasteczka. Jest poprzecinane kanałami. I idziemy.
Na razie miasteczko wydaje się takie trochę wymarłe, ale może to jest przez porę, bo jest godzina 18 i jeszcze może ludzie są w pracy na przykład. Tutaj mamy taki duży kościół, idziemy zobaczyć, jak wygląda w środku. Zobaczcie, jaka fajna restauracja. Siedzi się w takiej łodzi.
Łódce.
No. Łódce.
Łódce, łódce.
A co tu jest dobrego do zjedzenia?
Wiesz co, na razie nie rób tak, bo...
Spaghetti 15 euro. To dobra cena. Tu jest kolejna taka restauracyjka w kształcie statku. Super to wygląda, co?
No.
To
Nad kanałkiem chętnie, tylko
taka elegancka. Świetnie to wygląda. Ale widać, że jeszcze jest za wcześnie, jest godzina 19. I jest jeszcze wcześnie, żeby...
19:30 jest. A tutaj masz... O, wiesz, masz tagliatelle z owocem morza.
Menu turistico jest spaghetti.
Ale to, że to masz to grano scolio, spaghetti i coś tam.
No.
Jakieś masz kilka rzeczy. Dwa scampi dla dwóch osób za 24 euro.
No i ceny są... Tak, ceny całkiem niezłe, żeby coś spróbować, nie?
Nawet wiesz, żeby spróbować.
Wiemy.
A tutaj jaka malutka fajna, co?
No.
Świetna. Uważaj.
Kaczki fajne.
O, kaczki płyną, no. Wybraliśmy jedną z tych restauracji w statku, co się siedzi. Chodźcie, zobaczymy, co jest w karcie. Przystawki. Całkiem więcej między 10 a 11. Tutaj mamy spaghetti różne. Spaghetti jest z muszlami za 13.
Z musla.
O, jest na przykład penne z krewetkami za 11. Ceny dobre.
Ale też jest frutti di mare.
A, jest spaghetti frutti di mare za 13.
Ale masz tak, spaghetti z...
To ja chyba wezmę to spaghetti za
Ja też.
Ja też
13.
A, tylko, ale...
chciałbym spaghetti.
No oczywiście.
Dobrze, kochani, tylko teraz zaraz wybierzemy dla ciebie takie, żebyś...
Tu są rzeczy z grilla.
To co dla niunia weźmiemy. Malutkiego pimpuszka nasz.
Tu są desery. Jest sorbet z cytryn.
Ale to na lody to pójdziemy sobie chyba.
Usiedliśmy sobie w tamtej knajpce na wodzie. Jest już wszystko zamówione. A teraz idziemy jeszcze z Piotrusiem się przejść. Chodź, synek. Idziemy się przejść tutaj jeszcze, póki słoneczko świeci. Zobaczyć to piękne miasteczko.
Ogólnie zamówiliśmy dwa razy spaghetti frutti di mare, penne z krewetkami, sałatę, sałatkę krabową. Dla chłopców wzięliśmy wiener schnitzla z frytkami, wiadomo, standard dla dzieci. I do tego dziewczyny wzięły wino, a ja sobie wziąłem, ponieważ nie mają piwa bezalkoholowego, jesteśmy samochodem, wziąłem sobie taką lemoniadę, jakąś tam domową. No, także czekamy na jedzonko. Jesteśmy teraz z Piotruniem. Gdzie jesteś, Piotruś? Jesteś? Idziesz? Idziemy na krótki spacerek, żeby troszkę czas wytracić. Ogólnie jest tutaj bardzo spokojnie. Ładne domki, dużo wody, cisza, spokój.
Dużo wody. W tej wodzie powinny być łęgozy, ale jeszcze nie widzieliśmy.
Przed nami kolejna restauracja. Jest ich całkiem sporo tutaj.
I ładna roślinność.
I ptaszki, zobacz tutaj jakieś, co to są? To są jaskółki.
No ja dużo ja.
Ale jak dużo jaskółek, co?
I robią akrobację w powietrzu.
Akrobacje w powietrzu.
Kacka, czy co tam jest?
Dobra, idziemy tam dalej w stronę mostku. Budyneczki odbijają się w wodzie. Wygląda to naprawdę przepięknie. Cisza, spokój, mało ludzi.
Są rybki.
Tam za mostkiem jest nasza knajpka, do której właśnie zmierzamy. Może już coś pani przyniosła, jakieś przystawki. Na przykład moją sałatkę krabową.
Mam nadzieję.
Także idziemy sprawdzić, bo jesteśmy już strasznie z Piotruniem głodni, prawda, Piotruniu?
Ja jestem taki głodny, że mi już brzuch rozbolał.
No właśnie, także idziemy koniecznie zobaczyć, czy już przyszła jeszcze knajpka z góry. O, tam Danusia siedzi. Już idziemy. Chodź, Piotruś.
Pomachałem.
Pomachałeś, mama odmachała, znaczy, że jest jedzenie.
Łęgos i rybki w rzece.
Co macie już? Jest już moja sałatka krabowa.
Krewetkowa.
Krewetkowa, super. I sałatka jest mieszana.
Mniami, mniami.
Piotruś ma pysznego kotlecika, frytki do podziału z Jasiem, który jeszcze śpi.
Pokaż, co ty tutaj masz. Frutti di mare. A zresztą ja też mam. <laughs> Moje danie jest smaczne. Tutaj jest nawet taki kawałek kraba wielki. Są muszle, krewetka, takie małe muszelki.
Ale duży ten chleb.
Tutaj mamy kolejnego kraba. Także jest ok. Piotruś też już zajada. Już zjadł prawie całego kotleta, takiego wielkiego.
Oj, z wielkim smakiem.
Gdzie to się mieści w tym małym ciałku?
Wyszliśmy już z restauracji, ogólnie jesteśmy zadowoleni. Mało, że były troszeczkę gumowate, ale ogólnie bardzo smaczne. Tam mieliśmy problemów troszeczkę, żeby kraby otworzyć, mało mięsa tam było, ale się udało. Pokażę Wam rachunek. Zapłaciliśmy 80 euro za wszystko, z czego 8 euro to było coperto. Coperto jest 4 razy 2 euro. No, wino pół litra za 5 euro, bardzo tanio. Spaghetti frutti di mare 13 euro. Także ogólnie ceny umiarkowane. Nie powiem, że niskie, nie powiem, że wysokie, nie mam porównania. Wydaje mi się, że takie normalne. No, takie danie, no tam 13 euro, no mniej więcej około 50 zł, troszeczkę ponad 50 zł. No to taki chyba standard jest w miarę, ale miejsce piękne. Także fajnie. Idziemy jeszcze zobaczyć, zobaczcie, przed nami jest jakiś taki wielki, rozbudowany mostek. Już się robi troszeczkę
A co to jest?
chłodniej, jest troszeczkę ciemniej. Także idziemy jeszcze tutaj na króciutki spacerek.
A co to jest?
To jest, Piotruniu, do cumowania łodzi. Jak tutaj przypływa łódka, to tutaj możesz sobie zaczepić jak w Wenecji.
To się...
W Wenecji też takie były, prawda?
Prawda, prawda.
Zobaczcie, jak tu jest fajnie. Też są knajpki. Bardzo fajnie usytuowane przy samej wodzie. Ślicznie to wygląda. I tutaj są malutkie kaczuszki. Jakie słodkie! O, i wskakują do wody. Ale fajnie pływają. Mama ich zachęciła, zobacz jak słodko. I płyną sobie.
Jakie słodziaczki.
Zobacz, mama ich zabrała na tamten brzeg, bo tu było niebezpiecznie.
Ja poproszę zdjęcie.
Ale tamte...
Oj, słuchajcie, ale płyną następne, cała gromadka płynie. Zobacz.
Tak?
Czego?
A nie? Zobacz, też płyną. Malutkimi. Tylko to są już większe.
A te są już większe.
Te, co widzieliśmy, prawda, tak?
Chodź, idziemy szybko zobaczyć. Oj, te są już większe. Te to już tutaj łatwiej z takimi dziećmi większymi. Ale nie ma mamy.
No nie ma.
Same są. I nakłada lody na...
Matka.
Takie lody w pudełeczku, dosyć dużym.
Zobacz, może na razie tyle.
3 smaki za 3 euro.
Aniołku, na razie tyle. Chcę, żebyś spróbował orzechowego jeszcze.
I są bardzo smaczne. Ja wziąłem sobie sorbet cytrynowy, pistacje i jogurtowe.
Comacchio, nazywane Małą Wenecją, jest przepięknym miasteczkiem. Jak widzieliście, swój urok ma zarówno w ciągu dnia, kiedy wszystko odbija się w wodzie, jak i wieczorową porą, kiedy latarenki podkreślają taki unikatowy charakter malutkiego miasteczka, typowo włoskiego, z dużą ilością knajpek. Życia może tu nie jest jakieś bardzo dużo, ono się toczy głównie właściwie przy kanałach, ale to też ma swój urok i też no właśnie z tego słynie to miasto, że ono nie jest jakoś bardzo znane. My byśmy chcieli je Wam serdecznie polecić ze względu na to właśnie, że jest mało ludzi, bardzo fajna atmosfera, nie jest duże, także obejście go nie jest męczące. Także jak będziecie gdzieś tutaj w pobliżu, koniecznie wpadnijcie. Na wieczór są pyszne lody, fajne restauracje, jak widzieliście. Jeżeli podzielacie nasz entuzjazm odnośnie tego miasteczka, dajcie łapkę w górę, a ja zapraszam Was już na kolejny odcinek, gdzie będziemy odkrywać kolejne sekrety włoskich miasteczek. Do zobaczenia.
Papa, jeśli wam się podoba, dajcie łapkę w górę.